Pana Nawrockiego, który wykazuje zachowanie nie prezydenckie, a wykazuje zachowanie pachana, тобто przywódcy kryminalnego.
Przepraszam jeszcze raz, bo może ja niedobrze zrozumiałam. Jeśli mogę pana prosić o powtórzenie, że to nie jest zachowanie prezydenckie, tylko jakie?
Tylko zachowanie pachan. To jest z slangu więziennego rosyjskiego takie określenie, które wskazuje na człowieka, który rządzi jako taki no, po prostu autorytet i na czyim autorytecie wszystko to ma opierać się.
Wie pan co, ale przepraszam pana bardzo, ale przepraszam pana bardzo. Wie pan co, ale to jest obraźliwe dla polskiego prezydenta, to jest głowa państwa i wydaje mi się, że powinien pan się zastanowić, czy takie określenie jest na miejscu. Jeżeli porównuje pan polskiego prezydenta do osoby ze świata więziennego, z całym szacunkiem.
Ja z całym szacunkiem dla stanowiska prezydenckiego oceniam konkretnie działania tego.
Rodacy, pozwoliliśmy na to, że nasi wschodni sąsiedzi na naszych oczach obrażają prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Ten pan powinien już dzisiaj być aresztowany, bo znieważył głowę państwa. Nieważne, czy to by był pan prezydent Andrzej Duda, Rafał Trzaskowski, czy pan Karol Nawrocki. Nie można obrażać głowy państwa. Nie można. Tym bardziej, jeżeli się w naszym kraju jest gościem, nie jest się gospodarzem. Niestety z bólem serca to mówię, ale na to wszystko niestety zgodził się rząd Prawa i Sprawiedliwości. To oni na masową skalę przyjęli tutaj tych ludzi, nadali im większe przywileje niż Polacy mają w swoim kraju i się poczuli, jakby byli tutaj panami, że wszystko im wolno. Niestety na to wszystko zgodził się rząd PiSu, rząd Mateusza Morawieckiego. Dlatego, rodacy, czas na prawdziwą zmianę, czas na Konfederację. My zadbamy teraz polskiego narodu, zadbamy o życie, bezpieczeństwo, zdrowie Polaków, zadbamy o polską historię, o polską tożsamość narodową. Nie pozwolimy na to, żeby Unia Europejska przejmowała kolejne kompetencje nad naszym krajem. I szanowni Państwo, my jesteśmy tutaj gospodarzem i nie może tak być, że ktoś tutaj przyjeżdża, narzuca swoje prawa, czy też bez zapłacenia żadnej składki zdrowotnej ma pierwszeństwo do lekarza. My na to nie pozwolimy, na to naszej zgody nie ma, tylko musicie, rodacy, żaznąć na nas, głosować. Pozdrawiam trzeźwo myślących Polaków, Konfederacja, Polska Racja, czołem Wielkiej Polsce.